Kurwa, nie Bobcat. Bardziej wyjedziesz to dzisiaj?
Kurwa, nie da się. Co chcesz, Parks? Gdzie ty jesteś? O kurwa!
O Jezus!
O kurwa!
Au!
To twoje ciało!
Marlin!
No.
Janeczku, co się dzieje? Janeczku!
Bo ja...
Nasi, no nasi!
Wylewny jeszcze. Me boli.
Spokojnie, to nasi.
Matko kochana.
Janek, czy ty leżysz rozjebany na tym tyle?
No przecież.
Poproś Aidena o pomoc. Aiden!
Aiden!
Aiden, pomóż, bo dostał w.
Kurwa, nie Już wiemy, jedziemy.
My wszystko byśmy zapomnieli, więc udalamy się u plany.
Nie mam zamiaru się smucić, tylko zatracić tym, co najlepsze.